Co łączy krowy z dziurą ozonową? Między innymi o tym powiemy Państwu w dzisiejszym odcinku Polskiego Stołu, w gościnnych progach Pałacu Baborówko, znajdującego się nieopodal Poznania. Tutaj nasi rozmówcy dyskutować będą o konsekwencjach ewentualnego wprowadzenia tak zwanej ustawy metanowej. Poza tym podpowiemy, czym się kierować przy wyborze pługa, a gospodyni i właścicielka tego niezwykłego gospodarstwa agroturystycznego, pani Krystyna Święcicka, opowie o przygotowywaniu konfitur. Znów polski cukier w roli głównej. Będzie też coś dla wielbicieli mięs. Przepis na pieczeń wieprzową w ziołach.
No jest już sezon jesienny, co prawda owoce się kończą, ale jeszcze możemy przygotowywać ostatnie, ostatnie dżemy, czy konfitury, czy przetwory w ogóle z owoców i warzyw. Pierwsze przepisy z konfitur podawały taką, takie proporcje zupełnie dla nas niesamowite, to znaczy na kilogram owoców stosowano dwa kilogramy cukru. Dzisiaj jest to niewyobrażalne. Już kolejne na przykład książki kucharskie z trzydziestego siódmego roku zmieniły już te przepisy i już ta proporcja była w ilości kilogram na kilogram.
Wzrost stężenia gazów cieplarnianych powoduje ocieplenie klimatu. Najbardziej niebezpieczne są tu takie gazy jak podtlenek azotu i metan.
Z ogólnej puli metanu, który na świecie jest produkowany, około trzydzieści procent metanu pochodzi z źródeł naturalnych, natomiast siedemdziesiąt aż siedemdziesiąt procent pochodzi z źródeł antropogenicznych, czyli z działalności człowieka. Z, ty, z tej puli około dwadzieścia trzy procent należy do e, puli pochodzącej z rolnictwa, w tym głównie zwierząt przeżuwających. Jeżeli porównamy z innymi zwierzętami monogastrycznymi, to zwierzęta pr-, przeżuwające produkują około dziewięćdziesiąt trzy do pięciu procent ogólnej puli pochodzącej z źródeł tych rolniczych.
Problemem dla środowiska są zatem właśnie zwierzęta o złożonych żołądkach.
Zwierzęta przeżuwające jako te organizmy, które posiadają specyficzną budowę przewodu pokarmowego, czyli żołądek złożony, w którym bytują mikroorganizmy, które to właśnie produkują metan w bardzo dużych ilościach. Są z jednej strony naszymi sprzymierzeńcami, a z drugiej strony sprawiają nam dużo kłopotu poprzez produkcję gazów, w tym metanu, które zaliczane są do tych gazów, które są przyczyną ocieplania się naszego klimatu.
Szacuje się, że jedna krowa wydziela dziennie około dwustu do czterystu litrów metanu, co razem, biorąc pod uwagę światowe pogłowie, daje niebagatelną masę. A to już poważna sprawa w sensie ekologicznym. Dlatego ośrodki naukowe na całym świecie próbują znaleźć rozwiązanie tego problemu.
W Polsce pracują nad tym tematem między innymi naukowcy z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu.
Trwają badania nad możliwością ograniczenia produkcji emisji metanu przez zwierzęta przeżuwające. Związane jest to z rodzajem paszy, które zwierzęta przeżuwające pobierają, jako że zwierzęta przeżuwające muszą pobierać bardzo dużo pasz strukturalnych, zielonych, typu trawa dla niewtajemniczonych. Chodzi o to, ażeby żywić zwierzęta odpowiednią paszą i odpowiednim stosunkiem paszy objętościowej do treściwej, bądź podawać zwierzętom pewne związki, które będą modulowały procesy zachodzące w żwaczu, które będą gospo- tą gospodarkę wodorową odpowiednio formułowały.
W Polsce przy obecnym pogłowiu blisko trzech milionów sztuk, przy średniej wydajności blisko czterech tysięcy kilogramów mleka, roczna emisja metanu stanowi około piętnaście procent całkowitej emisji metanu do atmosfery, jeśli brać pod uwagę tylko emisję tego gazu z przewodu pokarmowego krowy. Pozostają jeszcze odchody. Dlatego przyjmuje się, że metan z rolnictwa stanowi około trzydzieści procent jego produkcji. Proszę Państwa, coraz więcej dziś w Polsce także mówi się o nowej ustawie metanowej. Co ta nowa ustawa może oznaczać dla polskich rolników?
Dla polskich utrudnienie, obciążenie, nie, poza utrudnieniem formalnym, biurokratycznym, co ma poseł rację, to, to jeszcze są finansowe niedogodności, które jeżeli by się to przeszło, to po prostu jest to kolejny podatek, kolejne obciążenie finansowe dla gospodarstwa.
Utrudnienia.
Powiedzmy, o czym jest ten projekt?
Wyliczono, ile krowa w skali roku emituje do atmosfery metanu i ile poszczególne grupy zwierząt. No, bydło jest tutaj takim najbardziej podejrzanym, jeśli chodzi o zmiany klimatyczne, bo metan jest wielokrotnie bardziej szkodliwy dla atmosfery niż dwutlenek węgla, tlenek węgla i stąd ta ustawa metanowa, ten pomysł.
A krowa w ramach swoich wiatrów, drodzy Państwo, właśnie uwalnia.
Swoich wiatrów mają cztery żołądki, uwalnia bardzo dużo metanu, bo to jest taka mała biogazownia, jak to się mówi.
Tak.
I stąd już są najnowocześniejsze rozwiązania tych technicznych biogazowni podglądające konstrukcję krowiego żołądka.
Czy obciążać rolnictwo winą za całe zło w kwestii emisji metanu i jeszcze pobierać za to podatek? To sprawa dyskusyjna. Są tacy, którzy uważają, że to sztuczny problem stworzony przez lobbystów. Niemniej z faktami nie można dyskutować, więc prowadzone są badania mające określić rzeczywiste zagrożenie emitowaniem przez zwierzęta metanu. Szuka się też metod ograniczenia tego zjawiska. Żywienie, rasa to ma znaczenie. Jakie są tendencje na polskiej wsi?
B H F to jest najbardziej popularna i najbardziej wydajna rasa.
Nie tylko w Polsce, ale i w Europie. Znaczy tutaj głównie to jest holsztyńsko-fryzyjska, bo H F do fryzy. No i to, to dominują w wydajności. Nie są to najzdrowsze krowy, ale najwydajniejsze. Są rekordzistki, które naprawdę w stadzie dają piętnaście tysięcy litrów na trzysta pięć dni.
Eksperci podkreślają, że jest to jednak rasa wymagająca.
Jest to rasa, która, można powiedzieć, całkowicie wyparła nasze rodzime krowy z rasy nizinnej czarno-białej. Są to krowy o bardzo wysokim potencjale produkcyjnym. Są to zwierzęta bardzo wymagające, delikatne, które nie każdy hodowca potrafi odpowiednio prowadzić.
Krowy rasy holsztyńsko-fryzyjskiej produkujące mleko o niższej zawartości tłuszczu są bardziej przyjazne dla środowiska niż krowy innych ras, których mleko cechuje się wysokim poziomem tłuszczu. Wyniki wskazują też na to, że krowy produkujące osiem do dziesięciu tysięcy kilogramów mleka w mniejszym stopniu obciążają środowisko metanem niż te o mniejszej wydajności. Tu jednakże nie można oszczędzać na żywieniu.
Medytujemy z żywiowcami na, pod kątem żywienia, jak co urwać, co jest droższe, z czego zejść i tak dalej, żeby jak najtańszym kosztem, ale to się nie udaje, no bo jednak H F to jest taki, taka rasa bardzo wymagana, że no, no, potrzebuje tych wszystkich składników, które, które ona musi mieć.
Specjaliści jak mantrę powtarzają jedno stwierdzenie.
W momencie, kiedy mamy dobre pasze objętościowe, dopiero możemy mówić o opłacalności produkcji. Im słabsze mamy pasze objętościowe, tym większe nakłady musimy ponieść na pasze treściwe, żeby to wszystko wyrównać.
Żywienie ma na pewno znaczenie nie tylko dla opłacalności, ale też wydalania metanu. Czas pokaże, w którym kierunku pójdzie nauka i czy faktycznie Unii Europejskiej uda się opodatkować naturalnie wydalany przez krowy metan. Ale czy to sprawiedliwe, żeby tak krowy traktować? No, po krowach może przyjść kolej na fanów kminku, czeska kuchnia przecież na kminku stoi, a on, wiadomo, powoduje tą przykrą okoliczność wiatrów. Czy pana koledzy też się śmieją z tego pomysłu?
Oczywiście producenci rolni śmieją się z każdego takiego dziwacznego pomysłu, który, którym obwinia się produkcję rolną za jakieś tam skutki globalne, globalne, które mają wpływ na klimat, na glebę czy na, czy na wodę. Każde opodatkowanie, każde, każda próba zahamowania procesów powstających w rolnictwie powoduje wzrost kosztów produkcji rolnej, wzrost kosztów produkcji żywności i tak ciężar cały przejmą na tego procesu konsumenci. Także tu trzeba by uświadomić bardziej konsumentom, że ulegając takim pomysłom i popierając takie pomysły, no narażają się na drożejącą żywność i na, drożejące, na, na zwiększone koszty utrzymania się.
Oczywiste jest, że konsumentom nie zależy na droższej żywności, a przecież rolnicy to też konsumenci. Producentom rolnym zależy na większym zysku, co wcale nie jest jednoznaczne. Metodą na podniesienie zysku z gospodarstwa jest między innymi odpowiedni dobór maszyn rolniczych, na co zwrócić uwagę przy wyborze pługa. Przede wszystkim na dobór do własnego ciągnika.
Nie każdy pług współpracuje dobrze z każdym ciągnikiem. Jeżeli mamy duży ciągnik, nie możemy kupować pługa o małym przekroju ramy. Dlatego w pługach KUHN mamy aż pięć rodzajów ram do różnych ciągników. Następnym elementem jest wyposażenie pługa, to znaczy jakiego rodzaju odkładnice, czy to mają być odkładnice uniwersalne, czy może odkładnice śrubowe, a może odkładnice ażurowe stosowane na glebach bardzo ciężkich i lepkich.
Inną bardzo ważną kwestią jest bezpieczeństwo.
Nasze pługi zabezpieczone są mechanicznie poprzez bolce ścinające, przy czym śruba nie pracuje na ścinanie, tylko na rozrywanie, to znaczy nie blokuje się w osi obrotu i pługi zabezpieczone non-stop, jest to zabezpieczenie N S H, czyli non-stop hydraulika.
Problematyka bezpieczeństwa w rolnictwie jest sprawą priorytetową. Zajmują się tym nie tylko producenci maszyn. Bayer Crop Science postanowiła zadbać o bezpieczeństwo w rolnictwie poprzez długotrwałą akcję edukacyjno-informacyjną Grunt to bezpieczeństwo. Skierowana jest ona do wszystkich osób związanych z rolnictwem, w tym głównie do osób stosujących środki ochrony roślin. Będziemy dla Państwa relacjonowali wydarzenia związane z tą akcją. W naszym programie nadszedł czas na relaks w kuchni podczas przygotowywania pieczeni wieprzowej w ziołach.
Będziemy dzisiaj przygotowywać pieczeń z karkówki wieprzowej faszerowaną mielonym mięsem, papryką, cebulą. Karkówkę będziemy rozkrawali na plastry, możemy to zrobić na dwójny sposób. Albo rozkrawamy to na płat mięsa, który będziemy układać w farsz, zawijamy to i będziemy to wszystko wiązać, mhm. lub robimy po prostu kieszeń na środku karkówki i będziemy faszerować ją od środka. Pieczemy w piekarniku sto osiemdziesiąt dwieście stopni około godziny, półtorej godziny. Dobrze jest też podczas pieczenia podlewać to wszystko bulionem drobiowym.
Witam Państwa serdecznie. Ostatnio rozmawialiśmy na temat jesiennych wyborów tych wszystkich rolników, którzy prowadzą działy specjalne produkcji rolnej. Co by Pan radził w tej kwestii, jeśli chodzi o wybory? Komu jaki typ rozliczenia?
No, należy tak naprawdę w tym momencie powiedzieć o tym, że normy szacunkowe są taką bardzo uproszczoną formą rozliczenia się z podatku dochodowego, czyli ktoś, kto nie chce jakby ugrzęznąć w biurokracji, tak, w papierach, może oczywiście tutaj rozliczenie podatku dochodowego w ten sposób uproszczony sobie wybrać, bo pamiętajmy, że w odróżnieniu od działalności rolniczej wykonywanej w ogóle przez rolników, to ta działalność która wykonywana jest przez osoby, które prowadzą działy specjalne produkcji rolnej, podlega opodatkowaniu podatkiem dochodowym od osób fizycznych. W związku z czym, jeśli te osoby nie chcą ugrzęznąć w biurokracji, one mogą wybrać te normy szacunkowe.
Ale rozumiem, że to ma swoje minusy.
No to po prostu powoduje coś takiego, że wprawdzie nie y, mamy papierów, ale też nie wykazujemy kosztów. Y, nie musimy też wykazywać faktycznie uzyskanych przychodów z działów specjalnych produkcji rolnej. Jednak może to wiązać się z tym, że jeśli w którymś z lat poniesiemy stratę na tej działalności, to konsekwencją tego będzie to, że niestety podatek dochodowy tak czy inaczej zapłacimy.
Od tego przez nas mhm.
Szacowanego dochodu, tak, który Urząd Skarbowy tak naprawdę oszacuje na bazie naszej deklaracji P I T sześć albo P I T sześć L, tej listopadowej, tak, tej, którą musimy złożyć do trzydziestego listopada.
listopadowej. Dziękuję za wyjaśnienia. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia za tydzień.